Proszę Państwa, świat się bardzo zmienia. Świat się zmienia w taki sposób, że to, co było deklarowane dziesięć dwanaście lat temu w czasie kryzysu finansowego, właściwie w dużej mierze poszło w innym kierunku. To właśnie po kryzysie finansowym miały być bliższe kontakty, miały być mniejsze instytucje finansowe, łatwiej zarządzalne. Świat ze względów na technologię, ale także pewne procesy społeczne i gospodarcze czasami idzie, podąża w innym kierunku. Więc proszę Państwa, myślmy rzeczywiście o potrzebach klientów, współpracujmy z najwybitniejszymi osobami ze świata nauki, zgłaszajmy różnego rodzaju wątpliwości na seminariach, na także kongresach, rozwiązujmy i badajmy różne zagadnienia. Uruchomiliśmy w środowisku specjalny program badawczy, także dotyczący obszaru technologicznego. I z tych doświadczeń, z tego dorobku korzystajmy. Życzę bardzo udanego kongresu. Wszystkiego najlepszego.
Powinniśmy być wdzięczni wirusowi za ten kryzys. On się nam po prostu, nam jako cywilizacji, jako również biznesowi, po prostu należał. Słuchajmy uważnie, co COVID dziewiętnaście chce nam powiedzieć. A chce nam powiedzieć dwie rzeczy, znaczy daje nam dwie wielkie lekcje. Jedna jest cywilizacyjna, a druga jest biznesowa. Jako cywilizacja mamy dzisiaj więcej możliwości, że wszystkie możliwości, żeby się zniszczyć, bez koniecznej mądrości zapewniającej, że tego nie zrobimy. Koronawirus pyta nas zatem dzisiaj, czy jesteście dobrymi przodkami. Zwykłym przodkiem zostaje się za darmo. Bycie dobrym przodkiem wymaga długofalowej perspektywy dzisiejszych wyrzeczeń w interesie przyszłości. I to się odnosi do rządów, systemów, również systemów finansowych, bankowych, sektorów e, przemysłowych i do ludzi jako jednostek. Twierdzę, że jeżeli ten kryzys czegoś nas nie nauczy, to następny o tej skali nas znokautuje.
To jest główne przesłanie dzisiejszego dnia ode mnie dla Państwa. Klienci praktycznie wszyscy są skłonni udostępnić bankowi znacznie więcej danych niż, niż to ma miejsce obecnie. Są skłonni podzielić się z państwem danymi, tak jak mówiłem o Alipay, danymi z ubezpieczeń, danymi z, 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 z opieki zdrowotnej, właśnie ufając, że bank zarządzi nimi w sposób odpowiedzialny. Są trzy kryteria, które klienci wskazali jako kryteria warunkujące podzielenie się dodatkowymi danymi. Pełna transparentność, kontrola, gdzie, komu, w jakim zakresie te dane są udostępnione, no i jakiś benefit, coś, co klientom w zamian oferujemy.
To uzależnienie od techniki dotyka nas wszystkich i ono jest może troszeczkę mało widoczne, ale jak sobie porównamy te dwa zdjęcia, które tutaj Państwu pokazuję. Pierwsze zdjęcie to jest zdjęcie londyńskiego metra mniej więcej z lat dziewięćdziesiątych. Natomiast drugie to jest zdjęcie aktualnego widoku metra w Seulu. Zobaczmy, tak, co się zmieniło. No i teraz zadajmy sobie pytanie, co się stanie, jeżeli tym ludziom wyłączymy dostęp do, do internetu. Tak? No, tu przypuszczalnie nawet mogli, moglibyśmy mieć do czynienia z pewnego rodzaju zamieszkami, tak? A w każdym razie z bardzo dużym poziomem zdenerwowania, nie dlatego, że oni nie mogą jechać, tylko dlatego, że nie mogą korzystać ze swoich smartfonów. Musimy też oczekiwać nieoczekiwanego, tak jak rozważaliśmy to, to tydzień temu. Zrobiliśmy swego czasu prototyp takiej kawiarenki, w której właśnie klienci byli rozpoznawani na podstawie punktów charakterystycznych twarzy. Było wiele kamer, kamery robiły im zdjęcia i w momencie, kiedy wychodzili, automatycznie płacili za kawę, którą, którą sobie zamówili. No ale proszę Państwa, ten system przestał działać w momencie, kiedy pojawił się koronawirus. Niestety wszyscy zaczęli nosić maski, w związku z czym te pieniądze, które zostały wydane na system, który no, tych masek nie przewidywał, bo dwa lata temu nikt nie myślał o tym, że takie zagrożenie się pojawi, no niestety spowodowało, że system w zasadzie można było wyrzucić do kosza. Więcej, dużo osób chodzi w jednorazowych rękawiczkach, aby przestają działać odciski palców. I mamy bardzo poważny, bardzo poważny problem.